Żółty ananas, słodki miód, każda dziewczyna wie, lepszy niż banan albo śledź, każda panna chce go mieć. Ty, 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 żółty ananas, słodki miód, każda dziewczyna wie. Witam ogółem z powrotem na moim gospodarstwie. Jak słychać, z moim prawdziwym głosem. Jak będzie następny, jak seria się przyjmie, będzie miała chociaż te 10 wyświetleń, to będzie więcej odcinków. Może będzie multiplayer, nie wiem, nie obiecuję, może. A jak będzie następny odcinek, to będzie z kupna auta. I ogólnie mogę być trochę cicho, no bo no nigdy nie nagrywałem żadnych serii gier z głosem. A, zapomniałem wam powiedzieć, co będziemy robić, ale pewnie już wiecie, skoro jest podczepione. Tam będziemy kopać ziemniaki. Kopki. O, jaką fajną, kapitalną czapeczkę mam.
Oj, poczekaj ta chwilę. Oj, kurwa, ale kopię jak pijany. Ogólnie to pewnie nie będzie odcinków z tej serii, tylko pewnie będą te, no, timelapsy albo takie krótkie filmiki, takie oporowe, wiecie. Bo wątpię, że ktoś chce takie coś oglądać. Kopaczka też by się lepsza przydała. No ogólnie, no nie wiem, co mówić, no. Kurwa, Jezusie, no. Chyba się do tego nie nadaje ogólnie. Ale krzywo kopię, ja dupie. Kopaczkę też trzeba zamienić na coś lepszego, na jakąś elewatorową albo nawet kombajn. Nie wiem, skąd ja pieniądze wezmę, tam trochę mam na świnie i żeby auto kupić, żeby się jeszcze ciągnik lepszy przydał.
O Boże, panie. Też jak widać nie jestem przyzwyczajony do tego kierowania takiego, że no że wiecie, no że tak nie odbija, o, nie ma takiego wspomagania na konsoli, takich funkcji nie ma. Ogólnie w 19 na PC to też jestem świeżak. O, elegancko sobie kupiłem. Idealnie. No i co ja mam jeszcze mówić? Też by się lepszy ciągnik przydał, ale nie wiem, skąd ja na to pieniądze wezmę. A w następnym odcinku będzie prawdopodobnie to kupno auta, co już mówiłem. A w jeszcze następnym pewnie orka łąki przy domu. No, ale co jeszcze powiem? Ogólnie to fatalnie kopię. Też jeszcze będę na pewno w najbliższych odcinkach kupował też knury do chliewa i maciory prośne. To też chciałem wtedy powiedzieć, ale no ten sztuczny głos mi tak źle to tłumaczy, że zamiast maciory było jakiś MCA powiedział. Ale dobra, te sobie te poprawiamy.
Co jeszcze mogę mówić? Myślę, że ta seria się nie przyjmie. Sam bym jej nie oglądał. Ale nie wiem, może aż taka fatalna nie będzie. Poczekajcie chwilę. Jestem z powrotem. Ogólnie to tam jest łąka dlatego, bo był zamiar, że będziemy krowy trzymać, ale jednak będą świnie. I z racji tego, że będą świnie, no to sobie tam zaoramy, o tam tą łąkę przy domie. Przy domie? Nie wiem, polski ciężki język ogółem. Jak się powiem, że niewiele ma koni, to sobie daje radę z kopaczką konną. A jak? A jak? No i co tutaj będę jeszcze gadał? No. No, tutaj sobie robimy.
Sioka sobie na razie zostawimy tutaj. Skasimy. A ja pójdę po ciapka. Kurwa, po ciapka. Żebym teraz odjebał. Po ciapka. Sobie wezmę tą no przyczepę z rozrzutnika. No i sobie ciapka odpalimy. Dobra. Sobie wiadro wezmę. Oj, kura mi tu wlazła. Idź stąd, nasra mi zara. Tutaj idź. Jak ona tam wlazła, to ja nie wiem. Bierzemy wiadro. Mogę sobie gable wziąć. Ale niech będzie. Biedny jestem i nie mam gabli, hehe. Kopanie też trzeba zebrać. Nie wykopię od razu całego pola i nie zostawiam tak tego, nie? Kurwa.
Okej. Wiem dlaczego, bo mam realistyczną łyżkę czy coś takiego. I mi się to z wiaderem buguje. Ogólnie to już chyba zaraz będę kończył, bo no nie będę was tutaj przynudzać. A w sumie to nic ciekawego. Czemu nie mogę zebrać? O. Gites. Woskonny, dobra. Oczywiście, oczywiście, widzowie. Bo też już trochę głodny się robią. Tak, taki nieodpowiedzialny jestem, głodny przyszedłem do roboty. No a resztę chyba sobie wykopię po odcinku, chyba żebyście woleli, nie wiem, timelapse albo co, nie wiem. Dobra, bo mi pamięci na telefonie nie starczy, więc trzymajcie się do następnego. Na razie, cześć!